Meczyk w ogóle, żeby rangę wbić, to trafia mi premade pięciu osób, którzy mają kurwa taktyki. To nienawidzę cholera, jak są tacy bejterzy, którzy nie mogą wyjść cholera na BS, tylko się dzieją kutabanią. Ja pierdolę, no.
Jeez.
No co ci ludzie robią? No kurde, co oni robią? No gdzie oni stoją, no jak pacany?
But I need 2 HP or something.
No kurde, no! Co jest nie tak z tą grą, no? Nie! Well, it seems clear here.
Yeah, no.
Aparts.
Up dead.
Nice. Nice.
Short dead.
Whoa.
Kur... Się niewyspane. Wypier... stąd. Dead one B. Ja teraz robię Scream Challenge. Gotowi? Na YouTube to będzie akcja. Halo, halo. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak. I tutaj stream z CSGO się będzie właśnie odbywał, to znaczy będę grał i będę wbijał rangę, gdyż trzeba rangę wbić. Niech się szuka meczyk, bo matchmaking solo, moi drodzy, będzie grane teraz, także będzie się działo z pewnością. Nie, bo muszę wbić, słuchajcie, muszę wbić rangę, gdyż nie mam rangi w tym momencie, nie mogłem Overwatcha nagrać na jutro. Także aż muszę zagrać w CSK. Tym bardziej, że przecież też zbliżają się playoffy ESEA, więc dobrze byłoby gdzieś tam sobie raz na jakiś czas CSK pyknąć, żeby o formę zadbać, prawda? Zobaczymy, jak dzisiaj z tą formą będzie. Hello everybody.
Hey guys.
Dobra, overpassik. Prowadzić mi się za bardzo nie chce. I guess we're pushing A. Alright. Let's do this. One truck for sure.
One more, stairs. Oh, purple, how much was the Glock?
I don't even know. What Glock am I using? The Fade one or?
Yeah, Fade with Kato 2014 NIP.
Oh. Oh yeah. I mean, I have it for a long time already, so it was cheap at the time, I think, comparing to right now.
Non-hollow though. Do you have any knife? Oh yeah, you do. You're fucking rich, dude.
Yeah, I have lots of them actually. I'm a streamer, so that's why.
Are you streaming now?
Yeah, sure.
Is that, are those bots? <laughs>
Of course, only bots.
Up long.
Incoming connector. Connector's clear.
Yeah. Wait.
One bank.
Car.
Car sniper and bank. Kurde, nienawidzę cholera, jak są tacy bejterzy, którzy nie mogą wyjść cholera na BS, tylko się dzieją kutabanią. Flashing once.
I'm molly. Nice.
One dead. A tam to też jakieś są premade, kurde, będzie sobie rzucało flaszyki na galę.
Sick.
One more short.
Play safe, play safe, play safe. Someone hold monster, someone hold short, someone hold somewhere. I'm holding this shit.
<laughs> Niech ktoś trzyma to, niech ktoś trzyma tamto, niech ktoś trzyma cokolwiek.
One guy heaven.
One heaven.
I'm holding this thing.
I'm gonna need him.
O rany.
Yeah, hold short.
We have to take bomb. Purple. Nice, let's go B.
Two dead from B. I smoked heaven. Unlucky. Monster.
Yeah, it's B rush. It's B rush probably. Yeah, it's B.
Rotating on these motherfuckers.
Short? Oh, no, this our... No ja nie wiem, odbijam 10 i nie mam żadnego.
Nice, good destroy.
A, ja mam jednego, dobra.
I got him, I got him, I got him, I got him.
Już myślałem, że nikogo nie zabiłem, ty.
Let's go.
Ja nie wiem, kurde, co tam się stało. Co z tym moim aimem? 127, 44, 58, 16, no tragedia. No tragedia po prostu. Zajebiście, że dostaję ryj od swojego. One truck.
One.
Nice.
Nice.
<laughs> Jak oni to wygrywają? Co jest?
I'll fucking do it.
One doors, really low.
I'm rotating towards B.
12 HP. 12 HP on doors.
No one B, no one here. Just go B, just go B.
Że ja go nie zabiłem, to powiem wam, że jestem pod wrażeniem swojego, kurde, swojej
I'm going B.
Connector, connector.
beznadziejności.
Two.
Off, off.
No Darius już poczuty.
Never mind. Never
Ja bym bardzo chciał zremisować chociaż ten meczek, żeby mieć tą rangę i żebym mógł skasować tę grę. Nie, żartuję, bo muszę Overwatcha jutro nagrać. Well, it seems clear here.
mind. A long one.
Okay, one dead from Monster.
Yeah, I'm going on.
Seems clear. Boom, dead. <laughs> Oh, okay.
That's right.
Ale fatalnie teraz.
Two guys more.
One tunnels.
I'm low HP. Green, I'm backing up.
Oh.
O nie.
I'm
Muszę odpalić klimkę, bo kurde nie wytrzymię.
lower. Lower, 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 lower.
Last.
No!
Nice try. No to walczymy dalej.
We got 4,000 viewers.
Ooh, what the fuck?
Press tab, we got 4,000 viewers.
Będzie cheater?
Ooh, nice.
What the hell?
We got 4,000 viewers.
We have Isaac.
4,000?
Hey, we have Isaac. <laughs> You are really Isaac?
Hello. 4,000?
B, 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 B.
Of course, man.
Say.
Okay.
Both on A.
One shot.
Let's push the guy on A.
I don't know.
Because he's alone. No zajebiście, kurwa.
<laughs> I thought this is cheating.
What the fuck?
Isaac, who is it? I don't know. Are you a professional?
Przepraszam. Of course not. I'm just a casual player. I'm an ex-Minecraft pro from Hunger Games.
Ah, what rank are you in Minecraft?
Well, gold 3.
Cool, bro.
Hey, something A.
One mid.
Oh shit.
Long, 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 long.
No kurde no! They're pushing A. Co jest nie tak z tą grą, no? Nie! Pago. No nie, no przecież jak Pago, kurde, słynniejszy niż Izak? To niemożliwe jest przecież. Ten gościu ma 55 godzin w CS-ie? 55 godzin w CSGO. Czemu ja z tym swoim, kurde, pieprzonym Prime'em i Trust Factorem i w ogóle mając 7000 godzin w CSGO, trafiam na typa, który ma 50 godzin w CSGO? Jak to jest możliwe?
To nieźle. Człowiek chce sobie zagrać jeden mecz na kurwa na parę miesięcy, a tu patrz, Izak, nie?
No widzisz, jak się pofarciło. Szkoda, że przepierdzielimy, bo gramy na jakiegoś tureckiego cheatera.
Beka. Wszedłem tutaj tak turystycznie zagrać tylko.
One ups.
Don't be gay, don't be gay. Spierdalaj masz. Oh fuck, he's on site.
Ah, he's coming! Low, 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 low.
Oh nice.
Nice.
Yes, yes. But I have more FLs and I need to learn.
O kurde. Watch out for B. They might have... I hit him. Dead.
Wood, wood.
Ładnie, ładnie.
Nice.
He go reconnect right now. Nice.
Maybe go on toilet. We don't know.
Oh, inside.
Yes, second and mid. He's close, yes. One more.
I go back, I have 3 HP.
Sorry.
Fuck, gay. Never mind.
Ah, fuck. One more second, mate.
I have my eyes on the bomb.
<laughs> Nice shotgun. <laughs>
Yellow.
Yep.
What is wrong with your inventory?
I think everything's good with my inventory.
You need to sell it maybe before CS dies.
You all buy or win or what?
Well, I mean... Well, I got lots of them from sponsorships. I've opened lots of them as well.
Oh, okay.
G2A.
Oh, nice.
You are streamer?
Yep.
Orange, I flash second mid.
He pushed. He's going B.
Pull, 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 pull.
They pushed. Banana. Oh my god, sorry.
No.
No, no, no. Dark and...
Dark lost.
Defuse, defuse, defuse.
Nice.
Yeah, defuse, defuse. Nice.
Good job.
Good job.
Sniper and dark. Good job, guys.
Do you know Trilux? I said.
Yeah. I did play with him yesterday in Valorant tournament. Like G2 organized a tournament.
Yes? Ah, yeah, that's why I know your voice. Now I realize.
Oh, yes.
Wow, nice.
Ładnie zagrał.
But
No, no.
One's mid. They flash mid.
Yes, yes, yes. One rotate. They rotate maybe. Purple, go away.
Yeah, it's A, it's A.
Yeah, mid.
Yes, yes, yes.
Ups. Boiler. <laughs>
I need help on A, I think.
Okay, go away, go away, go away, blue.
Bomb mid. Sniper boiler was before. One ups. Two ups.
Ah, he's low, he's low.
Bomb mid, two ups.
Yeah.
it's his lagging.
Nice.
Last plenty behind A box.
Nice, good job.
Nice.
Nice.
Let's go, we win.
Okay, I'm pushing mid. I'll probably die in 3 seconds.
Green.
Fuck, sorry. B.
To jest niesamowite, kurde, że raz sobie patrzę sobie banan, a raz sobie tak patrzę cholera tego mida.
Three guys.
Wariat.
Grenade
Bombi. Oh, nice.
Ah, shit!
Let me ace game.
Let nice, let nice.
Watch out from CT.
Let me ace, BCB, BCB, BCB.
Ja słuchajcie, nie wiem, czy nie słyszałem gościa na Speedwayu już. I czy typa nie poszedł do ruin. Bo słyszał jakieś tupnięcie, wydaje mi się właśnie na Speedwayu tam, ale nie jestem pewny. Ale ładnie to ograł.
No, what? His coffins.
Wiedziałem, patrzcie, to jest to, co powiedziałem.
Whoa.
Really?
They calling on A, something. Aparts.
Ups dead.
Nice.
I like your t-shirt, yellow.
One short.
Nice!
Short dead.
Whoa, whoa.
Ooh, nice.
Hey, sniper, sniper, don't pick, don't pick, don't pick, sniper, there. Yeah, I need flash, flash.
Ruins, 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 ruins.
Dark one shot. Oh, nice try.
Kupię sobie flaszyki. To będzie na filmóweczkę akurat. I kurde, kupię sobie też to. I kupię sobie też defa na wszelki wypadek już.
Come back, come back, come back. Oh.
I'm coming, B.
Seems to be.
3B.
Do you see the bomb? Steps up.
Ale jestem gównem czasem. 3 pushing B. <sighs> Nie, ale czasami jestem tragiczny, naprawdę, z tego digla. To ja nie wiem. Czasami ładne heady się dają, czasami jestem taki tragiczny, że wstyd mi za siebie, nie? Aha.
Yeah, steps on banana.
Short AWP, short AWP. Is A. Bomb A, bomb A, bomb A.
Default. 70 HP planting. One was ups.
First guy, 50 HP. The last 50 HP, AWP.
Last sniper. Sniper. He's 30 HP then.
Short, short, short. He's short.
Yeah, he's short. Nah.
Sorry.
50 HP, 50 HP, mate. Time.
Nice try, bro.
Sorry, I just trying.
Szkoda. Maybe let's do Pasha's round, okay? So we all rush mid, but if anyone sees us, we go back and rush banana together. If anyone sees us, we go back. Unless we kill somebody, we push the side, we kill somebody.
Let me grenade mid first. Okay.
I don't think so. I have good position on banana. Fuck. I check banana.
Mid? Okay, we can go back to banana now. There were two players on mid. Nice, let's push B.
Yeah, free, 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 free banana, free banana. He's fucking cheater.
What the?
He's cheating, go to bottom.
No to dzisiaj będzie długi meczek.
Echo, yes?
Yeah.
Yes.
Oj, kurwa. Placek z Turcji.
Ah, <laughs> lol.
Ja nie wiem, mam 7000 godzin w CS-ie, nie wiem, jak to działa ten trust factor, że mi trafia meczyk w ogóle, tak, jeden meczyk jak gram, żeby rangę wbić, to trafia mi premade pięciu osób, którzy mają kurwa
Come B maybe?
Ah,
taktyki.
B, try B, try B.
impossible.
Kolejny meczyk trafiam na typa, który robi 3,20 ze statystyki, a kolejny meczyk to trafiam na cheatera, który ma 50 godzin w CS-ie.
One long, go fast. Go fast.
To jest niesamowite w ogóle, jak to działa w tym CS-ie, ty, co jest?
One long, one short. One B.
Jesteś toxic graczem, ale ja nie wyzywam, ja tylko na streamach wyzywam, a tutaj nie.
Nice.
Na voice chacie jestem bardzo miły i motywuję drużynę. I can flash you, Mikey?
Okay.
Flashing you.
Said.
Sandbox, sandbox, sandbox.
Go fast, eh? Four nades on A, go fast.
Ja pierdolę, no.
Push.
No co ci ludzie robią? No kurde, co oni robią?
Yeah, sorry, but I'm 2 HP or something.
No gdzie oni stoją? No jak pacany! That guy on B is really low.
1 minus 27.
Ah, shit.
Nie da się grać w tego CS-a, nie będzie Overwatcha jutro zaraz, cholera, bo nie wyjdę z
It's not good.
Maybe rush AFs, what do you think?
siebie zaraz przecież.
Izak, czaj, że koleś bez, kurde, nawet zastanowienia i tak mu wyjebał banie, że stary, to było śmieszne.
No ale to jest cheater, no nie ma co się dziwić, że on wali ci taką banię, no jak cheatuje, no to będzie walał takie banie, no. Ale przecież kurde, on już jest mutowany na start, no to czyli on musiał dostawać reporty wcześniej. Czemu on dostaje muta? Pewnie za jakiś toxic czy coś tam, a nie dostaje bana za haksy.
Prime, so cheap.
Nie.
This game is dead.
Sorry.
Okay. Banana, shit.
Cheetah on, yeah.
Ah.
No i weź, stary Izak, graj w tą grę, nie? Tylko tego się nie da kurwa grać.
Good game, guys. Well played.
Thank you for game, guys.
GG. Muszę trzeciego mecza grać w tego pieprzonego CS-a, który się nadaje do śmietnika. O Boże. Znaczy może inaczej, słuchajcie. Faceity są spoko, bo przynajmniej na Faceitach się nie trafia na cheaterów, ale tutaj matchmakingi są w ogóle bez sensu, uważam. Matchmakingi są tragiczne, chociaż na Faceitach też są cheaterzy.
Hello?
Hello team, go push B.
O kurde. O przejucha. I'm here, sorry. Kurwa! Co jest? Nie wiem, czy to jest konfig popsuty, czy co jest, gdzie ja nie mogę trafić w ogóle gości, no. Jest niesamowite. 34 w 4. Jak kurde, mu strzelam w głowie 34 w 4 dostaję. Nie wytrzymam dzisiaj z tą grą. Nie, dzisiaj mi krew zaleje po prostu. Jestem wnerwiony jak 150. Jestem dzisiaj niewyspany. Wypierdalaj stąd. One minute, gate. Przepraszam za przekleństwo, ale ja dzisiaj mam bardzo ciężki dzień. I moja psycha po drugim, po trzecim, to już jest trzeci mecz w CS-a dzisiaj. Myślałem, że sobie zagram jednego meczeka na chillku, a potem pójdę na Warzona, a widzicie, że nie mogę wygrać meczyku i mi psycha siada po prostu.
Man, I'm shaking. It's too many viewers.
Dzisiaj ja jestem, słuchajcie, strzępkiem nerwów, przepraszam. Strasznie dzisiaj się nie wyspałem, źle spałem do tego, problemy i w ogóle i tak no.
Some of yours or which one?
Nie chciałem wyzywać.
Isaac is streaming.
Hello. Yes, I am.
It's the real one.
Yes, we have to win this one, okay? Like, honestly.
I want sight. Hey.
One short, close.
One is mid.
Sniper was on A, right? Flashing now to the top. Behind side. Kurde, ten mołotow z dupy.
Nice, good job. One mid. To mnie z uspa bije. Nice, you can go away, I think. Oh, Jezus. Nie, słuchajcie, te mecze solo to jest największy rak na świecie CS-a. Can you drop Aztec? Aztec, can you drop an AK? Blablabla. Can you drop an AK? Thank you.
He's too nervous.
Two cross.
We can go B.
Nie, teraz mam dobrą drużynę. W sumie ci goście, ten Aztec i Hustle bardzo dobrze grają, wam powiem. Oni strzelają heady. Dobrze są. Powiem to wygrać.
One more B. On doors.
Dead from mid.
City, both.
Yeah, two city.
Planting. I'm gonna stay under the window. Nice. I'm watching window. Nice.
One ramp, one side A.
Ajajaj. Już był mój. Cholera jasna. Can anyone flash me long?
Sure.
Dead from my side. Dead from city.
Nice.
They might be short as well. Mauling short.
What?
Two mid, two mid.
One short. 40 HP short. And second was there too, I think.
City, city.
Last CT. Nice.
Nice.
A ten też był słaby na snajpera. Nie no, teraz to mam, widzicie, teraz mam elegancką drużynę, kurde. Każdy coś tam potrafi sobie grać.
Window. Oh.
Goście są dobrzy, ja nie wiem, Ja mam wrażenie, że tutaj jest, w mojej drużynie jest najwyższy poziom ze wszystkich tych meczów, kurde. Naprawdę goście dobrze strzelają.
Sorry.
Może Valve posłuchała po prostu moich wkurzeń różnych modów, żeby w końcu było coś normalnego i dali mi jakąś drużynę ogarniętą.
Still two cross.
One push mid. One short. Ale ten flash to było IQ 200, co? Zawsze nim trafiam, ale tym razem stwierdziłem, a nie trafię, żeby dorwał tego typa na Xboxie. Patrzcie, słuchajcie, jestem takim mastermindem, nie? Jestem za mądry dla takich debili. Three guys cross. Oh my god, sorry for the flash. It was terrible.
No problem.
Sniper on short.
Push you. 10 HP.
Nie, no przecież się postnęli się przecież.
My bad, sorry.
It's okay, it was a nice try. Ej, dobra, bo nawet zobaczcie, jestem czwartym miejscu w tabeli, nie? Będę wykierowany do jakiegoś orzełka, cholera jasna, to już nie jest ze mną dobrze. Dobra, ja teraz robię Scream Challenge. Gotowi? Pesteczki, słuchajcie, only pesteczka challenge teraz. Uwaga, na YouTube to będzie akcja. Albo na TikToka. Dobra? Pamiętajcie, możecie mi followować na TikToku izak Live, albo na Instagramie też izak Live. Polecam serdecznie. Patrzcie, Scream Challenge. Gościu już tu jest.
6 2. And smoke one.
No witam. No ale nie no, jakby się nadaje na ten film na TikToka, bo tam jakby się wrzuca takie zabawne filmy, prawda? Dobra, patrzcie teraz. Scream Challenge. Flash na mida, flash na galę. Nie, bez Scream Challenge, teraz Get Right Challenge. Dwie kule.
Oof, Isaac.
CT. Two CT. One on mid and one CT.
Don't challenge.
I have to.
Nice try. Lech Challenge zrobić, ale to nie w pistoletowce, tak? Przegramy pistole, jako będzie. Nie, teraz słuchajcie, patrzcie na to. Jak chcecie, słuchajcie, być star playerem w waszej drużynie, prawda, na matchmakingu na Duście, to mówicie tak. Kupujecie kewa i mówicie tak. Can anyone boost me short?
I boost.
Great, thank you. Thank you, my friend. Teraz patrzcie, już macie swojego ziomka w drużynie, który wam będzie supportował, prawda? I teraz tak, wchodzicie sobie na galerię, gościu skraca mida, zajebiście.
Three long.
I wchodzimy im na plecy, patrzcie, z tym typem. To jest IQ 200 zagrywka, patrzcie.
Outside long.
Long coming.
Przeskakujecie z takie rogi, żeby zaskoczyć przeciwnika, ale tam jest już gość, więc po prostu trzeba walnąć głowę. I tym sposobem się wygrywa rundę, patrzcie. Widzieliście to? I teraz patrzcie, macie hajs na M4 i zastanawiacie się, czy oni mieli pieniądze. Can you boost me again on short? You're such a good, good guy.
One mid. Two middle. Flashing, flashing, okay.
One long.
Nice. Jaka ranga? No kurde, nie wiem. Pewnie coś w granicach gołębia.
Just now smoke mid.
Co kurcze blade się stało? To mi się podoba, kontrola full auto, prawda? Przygotowanie techniczne do meczu. No i zobaczcie, asysta już jest.
So one more short.
3v2. Last short. Nice. Good job. Proszę resp, proszę resp. Zajebiście, patrzcie. To jest czas na filmóweczkę! Woohoo! Patrzcie teraz, co się będzie działo. A kupię jednego smoka na wszelki wypadek. I teraz uwaga, słuchajcie. Kiedyś zrobiłem takiego esika w dolnej trupiarni. To było, o kurde, bardzo dawno temu. Teraz nie będzie esika. No zajebiście. O chuj.
Lower.
Huta po prostu by się bardziej nadawała dla mnie na robotę niż Twitch, cholera jasna. Ale tu w końcu jest to jest trochę miejsce na trochę zabawy, słuchajcie. Jak nie mam cheatera, nie mam jakichś gości, z którymi się muszę stresować, że się nic nie uda. Mogę sobie trochę, słuchajcie, więcej takiego crazyolskiego grania można zaprezentować.
Long.
To mi się podoba właśnie, słuchajcie. To mi się podoba. Matchmakingi generalnie są beznadziejne, ale czasami są fajne. Powiedzcie, że tam nie będzie snajpera żadnego na midzie. Proszę, niech tam nie będzie w końcu żadnego snajpera, bo chcę skrócić dolną trupiarnię i chcę zrobić akcję na YouTube, no. Okej. Alright. Alright.
Many flashes long.
Jazda. La la la. One T-spawn. One top mid.
HP top mid.
Nice.
One upper tunnel, probably going B. Care B.
He can be B already, right?
Yes.
Dead from B.
Nice shot, my friend.
Last upper.
He's B. He's tunnels now. He went back. Tunnels.
GG, thanks for game.
GG, GG, my friends. Thank you. Będzie ranga, słuchajcie. Supreme, mistrzowska pierwsza klasa, zasłużone, słuchajcie. Well deserved, jak to się mówi. Ale dzisiaj parę wakowych strzałów wsiadło, co? No patrzcie, Supreme to były jednak. Tam jeden orzełek jakiś w laurach zamykał tabelę u nich. Fenomenalnie się w tego CS-a grało, naprawdę. Nie no wiadomo, słuchajcie, że CSGO i solo matchmakingi to jest content, który ludzie chętnie oglądają.
Ja muszę Pongowskiego do treningu, bo przecież jeszcze nie razu graliśmy.
I ja też sobie chętnie czasem pyknę solo matchmakinga, tylko że na dłuższą metę, słuchajcie, to psycha tak siada przy tych matchmakingach, że wiecie, że jakby jeżeli zależy wam na moim zdrowiu psychicznym, to nie każcie mi grać więcej niż no te 3-4 mecze jednego dnia solo na matchmakingu, bo więcej to mózg gnije.
Masakra to jest. Pieniędzy mamy.
Naprawdę. Serio.